My name's Stan Wisniewski. They call me Peg Leg.
Jestem Stan Wiśniewski. Nazywają mnie Peg Leg.
I've been distilling since I was twelve years old.
Destyluję od dwunastego roku życia.
You put a little bit in a container.
Wyleję trochę na miseczkę.
Family members were running liquor when I was younger, and I learned from them.
Moja rodzina pędziła i tak się nauczyłem.
It's no good. And you want a nice blue flame.
Płomień ma być niebieski.
And you want to make sure that's good alcohol, probably about a hundred fifty proof.
Wtedy alkohol ma co najmniej siedemdziesiąt pięć procent.
When I was here last time, I couldn't find rye anywhere.
Gdy byłem tu poprzednio, nigdzie nie mogłem dostać żyta.
At the last minute, we found a bag of flaked rye.
W ostatniej chwili znaleźliśmy worek płatków.
I've never used flaked grains before in my life.
W życiu nie używałem płatków zbożowych.
And my yeast didn't convert everything over.
Drożdże sobie nie poradziły i wiedziałem, że nic z tego nie będzie.
I knew it wasn't going anywhere. There ain't no alcohol in it.
Nie ma w tym alkoholu.
There's my jar.
To mój słoik.
All I got was green water coming out.
Leciała tylko zielona woda, dlatego rezygnuję z udziału.
So I'm taking myself out of the competition.
Peg leg, that's pretty honorable, buddy.
To bardzo honorowe.
I felt like somebody just ripped their hand in my chest and pulled my heart out.
Czułem się, jakby ktoś wbił mi rękę w piersi i wyrwał serce.
And that's how I felt until I was asked to come back.
Tak się czułem, aż zaproszono mnie z powrotem.
If I won this, I'd be so happy and proud.
Gdybym wygrał, byłbym niewiarygodnie dumny.
It would be unbelievable.
Big Mike, I'm counting on you.
Wielki Mike, liczę na ciebie.
Oh, we're doing the winning dance, me and you.
Odtańczymy taniec zwycięstwa.
You know, Big Mike, he's a hoot.
Wielki Mike to jajcarz, jest przezabawny.
He's just a big ball of fun. Last time he was here, he ran gin, which isn't even his specialty, and he blew us away.
Poprzednim razem pędził gin, choć to nie jego specjalność i zwalił nas z nóg.
You know, he always brought humor.
Zawsze miał poczucie humoru, pomagał innym uczestnikom, a dla mnie to oznaka prawdziwego bimbrownika i dlatego go wybrałem.
He was more than willing to help the other contestants. That, to me, is exactly the true mark of a good moonshiner. That's why I chose Big Mike.
Come on, big boy.
Chodź, wielkoludzie.
My name is Michael Fannin. I'm from Huntington, West Virginia.
Nazywam się Michael Fannon.
I've been distilling probably twelve, thirteen years.
Pochodzę z Virginii Zachodniej. Pędzę bimber od dwunastu trzynastu lat.
My interest in distilling got started with my grandmother's dad.
Zainteresował mnie tym pradziadek. Był bimbrownikiem w czasach prohibicji.
He was a moonshiner in the Prohibition era.
Dobre kilka litrów, pewnie z siedem.
I was here last year.
Byłem tu w zeszłym roku.
The second round, they told us all three of us coming back for the third round because everything was so good.
Po drugiej rundzie nikt nie odpadł, bo tak dobrze nam poszło.
You're all outstanding distillers.
Jesteście nadzwyczajnymi gorzelnikami.
There is one here, though, that I think makes you want to go back and buy a second bottle.
Ale jest tu trunek, który kupiłbym po raz drugi. Jason, jesteś nowym mistrzem gorzelnictwa.
Jason, you're the next master distiller.
Gratuluję.
Congratulations, buddy.
If I was to win this redemption ring, that would be considered the bragging right of having the bragging.
Gdybym wygrał to odkupienie, zdobyłbym prawo do przechwalania się przechwałkami.